Jestem na autostradzie A4, województwo opolskie. Za chwilę na węźle będę tutaj zjeżdżał na drogę krajową numer 45. Od węzła, na którym z autostrady uciekam, zobaczcie,
Zjedź w prawo.
korek w kierunku Wrocławia. Ciężko mi powiedzieć, co jest przyczyną takowego. Czy jakieś zdarzenie drogowe, czy roboty drogowe. Podejrzewam zdarzenie drogowe. No i teraz się trzeba odpowiednio w odpowiednim miejscu ustawić. Oczywiście bramki tutaj wyłączone, bo przypominam, autostrada A4 jest autostradą bezpłatną, więc bramki jako takie nas tutaj nie obowiązują. Widzę, że tu troszkę objazdów jest, dwa ronda chyba w okolicy. Ja będę jechał tutaj na rondzie w kierunku Opola, a później do drogi numer 415.
Tu chyba też się pchali tutaj, że objadą.
Nie, no bo tutaj też widać, że jakieś są te, no na tych stoją, no, policja, także na włączonych sygnałach, więc być może tu jest jakiś też objazd. Podejrzewam, że to jest właśnie gdzieś tam wypadek na autostradzie i pewnie tędy jest jakiś objazd wskazany.
No nie, tam to nie policja, tam inspekcja działa przy ciężarówkach.
Zjedź z ronda.
Zgodnie z poleceniem zjeżdżam z ronda.
Za 600 metrów skręć w prawo.
Tutaj na wprost generalnie też nawigacja pokazuje dość czerwono i podejrzewam, że to jest przyczyna, dla której znajduje mi trasę, abym tutaj jechał w prawo do drogi, jak już wspomniałem, 415, choć tu akurat 428 pokazuje, do Dąbrówki Górnej.
Skręć w prawo.
Choć koniec końców z powrotem na tą drogę 45 będę za chwilę wracał.
Za 600 metrów skręć łagodnie w lewo.
Nie wszystkim się ta <laughs> droga podoba. Część tu zawraca. Tu jest chyba objazd jakiś też wyznaczony. No, dostrzegam jakieś żółte tablice. Skrzyżowanie ze znakiem stop już widzę.
Skręć łagodnie w lewo.
Jedziemy w lewo.
Za 3 kilometry tutaj też jest jakiś zakaz. Koniec objazdu.
Bez ich kurwa.
Za nami kolejne kilkaset metrów pokonane i nawigacja tak nas pięknie poprowadziła objazdem, że trafiliśmy na odcinek zamknięty drogi. Tutaj oczywiście stąd, zobaczmy, pięknie wszyscy wycofują.
Ten pojechał. Ten policjant pojechał. Tam gdzieś powstał.
Natomiast
No widzisz, tam go widzę.
zaraz będziemy mieli tutaj okazję, żeby sobie taką plakietkę sprawdzić, jak tutaj policjanci do tego podchodzą, bo tutaj jest policja, która nie przepuszcza. Oczywiście nie będę się kłócił, jak każą zawrócić, jedziemy. No nie przejedziemy tutaj, bo zakaz dotyczy także niepełnosprawnych.
A tam ci skąd jadą? Tam ci.
To są ci sami, co tutaj stali w korku,
To teraz się
tylko że tam się musieli zawrócić troszkę dalej. Jak widać, jest tabliczka, że także niepełnosprawnych dotyczy objazd. Ja jestem teraz w miejscowości Gwoździce na drodze wojewódzkiej 415. Szkoda, że tam w okolicy tych Zimnic nawigacja troszkę poszalała, że nie widziała
Za 400 metrów skręć w prawo.
w ogóle robót na drodze 45. Inna rzecz, że można było nie słuchać nawigacji i już w zasadzie, gdy z 45 zjechałem,
Skręć w prawo.
To o właśnie, zobaczmy. To powinienem zrobić to, co teraz. Nawigacja chce do 45 prowadzić mnie tu w prawo. Znowu wpakowałaby mnie w kolejny zakaz. Już tam, tak jak mówiłem, mogłem jej nie posłuchać, pojechać według oznakowań. Były żółte znaki pokazujące chociażby przy stopie, gdzie stałem, że do drogi 45 trzeba jechać w prawo. Skupiłem się na nawigacji. Straciliśmy przez to jakieś, no myślę, że dobrą godzinę żeśmy z mała mucili. Nie straciliśmy w zasadzie nic, bo tak naprawdę będąc na wycieczce jedzie się po prostu gdzieś bez jakiegoś większego celu. To znaczy zazwyczaj jakiś ten cel jest, ale jeżeli się do niego nie dotrze, trudno, pojedzie się innym razem. Natomiast wyobraźmy sobie teraz, że jadę sobie na przykład, bo zamiar był, aby jechać w kierunku Nysy, że jedziemy sobie w kierunku tej Nysy, mam w Nysie być na godzinę X i ładujemy się w takie miejsce jak właśnie ów w Zimnicach było. Nawigacja swoje, oznakowanie swoje, sytuacja drogowa swoje. I nagle znajdujemy się w miejscu, z którego nie ma szans wyjechać. Nawigacja prowadzi nas cały czas w zamkniętą drogę i zaczyna się kombinowanie, rozpytywanie mieszkańców i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie tak to powinno wyglądać, aczkolwiek muszę powiedzieć, że kolejny remont dróg, który tutaj w województwie opolskim się odbywa, którego Google Maps nie widzi. Nie wiem, czym to jest spowodowane, dlaczego tak jest. Natomiast no, jak jeździcie gdzieś na Opolszczyznę, przez Opolszczyznę, to sobie po prostu uważajcie, bo fajnie, jeżeli jesteśmy na wycieczce, to wtedy nie zważamy na to, czy stracę czasu, czy nie stracę. Ale czasami jedziemy, a najczęściej jedziemy gdzieś w konkretne miejsce, na konkretną godzinę, w konkretnym celu i bez sensu, żeby po prostu przez to, że nawigacja nie widzi jakiegoś remontu, że mielibyśmy tam nie dotrzeć, nie wiem, stracić jakieś fundusze na przykład z tego tytułu, czy cokolwiek, bo różnie może się takie spóźnienie, czy niedotarcie na dane miejsce skończyć. Tak więc miejcie sobie to na uwadze, jak powtarzam, szczególnie będąc tutaj na Opolszczyźnie. Jestem w Krapkowicach.
Szklarz.
Dotarłem teraz do drogi wojewódzkiej 409. Na rondzie pierwszy zjazd w kierunku drogi 45 i przez te właśnie Krapkowice do drogi 45 się przejadę.
Taki miejscowość.
Oj, nie wiem, nie powiem w tej chwili.
Trudny.
Droga 45. Jak w Krzewini, tylko że tam się jedzie pośród rafinerii, a tutaj przez cukiernię się, cukiernia, no, środkiem, można powiedzieć, zakładu się przejeżdża.
Było. Za cukiernia tu jest.